Siemka, dzisiaj będziemy sobie oglądać prawdziwy noob zaprosił mnie sto dwadzieścia k pucharków. Czekajcie, ee, ten tego sobie zaraz przełączę, bo sobie zapomniałem dźwięk przełączyć na słuchawki. Dobra, dobra, no to lecimy. Tutaj jest podsumowanie punktów, sześćset czterdzieści, no okej, w porządku. I tutaj mamy tego gościa. No, jednym słowem, dużo. U, co? dziewięć pucharków. Dobra. Dobra, mamy jeden versus jeden z nobem. Mm, mieliśmy perspektywę jego, jego pucharków, bardzo dużo, dziewięć pucharków, więc zobaczymy. Zapewne jest to jakiś smurf, ale dobra, wywalone. U. U. Co to jest za kabaret? Lul. Mm, smutek. Dobra. Tutaj mamy z inną postacią, jak widzimy, radzi sobie wybornie. Mhm, ciekawe. Uuu, dobra. Teraz mamy showdown. Wcześniej mieliśmy taką mapkę. Duo grają. No dobra, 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 dobra. Uuu, biedactwo. Mm, zginął. Dobra. No to taki krótki odcinek, sub, łapka, no i siema.